Dobra, spoko, to i tak jest daleko stąd.
Ty, na 2011 wszystko. O kurde. Ty, popatrz po zdjęciu.
To twój brat?
Ja to... Wal się. Ale nie, popatrz, chłopie, jakby to była zła dziewczynka, nie?
Zdjęcie klasowe jakieś. Oh man.
Ty, no popatrz, nawet weźmiesz, jak popatrzysz na pierwsze zdjęcie, od razu widać, gdzie ona jest.
Liceum.
Jak to wygląda.
Ale jest tutaj ktoś?
To wygląda podejrzanie wciul.
Pełno pajęczyn. Ale tu się no, suszą jakieś ciuchy. Ale patrzcie, jaki to jest pajęczyn. Czyli...
No albo z jednej strony opuszczone, albo po prostu ktoś uciekł.
Wiesz co? Ja nie chcę nic spekulować tutaj, ale... Nagrywasz to ciągle, nie?
Nagrywam. Patrz tutaj w prawo.
Nie wiem, pojebana atmosfera. Chodź tu najpierw, kurwa.
Tu. Tak, to najpierw posprawdzę.
O kurwa.
Jakieś lampki w ogóle.
Ale to ktoś w dobrym stanie zostawił przecież.
Co? Wali dziwnie, a mi się wydaje, a nie był to jakiś w ogóle... Ty... Nie, to ty świecisz, że myślałem, że...
Ale popatrz, telewizor był.
To nie byle jaki. Bo skoro na ścianie, to musiał być nie tak dawno opuszczony. Przynajmniej dom na to wskazuje, no to nie jest jakiś stary dom.
Ja to zobaczymy, bo ja się ten sąsiad nie zaskoczył.
Takiego czegoś to jeszcze nie było.
Nie wiem czemu.
Ale to co jest?
No nie, no na pewno tutaj ktoś mieszkał, bo...
Mieszkał Damian. A wiecie, co mi ciągle przez myśl przychodzi?
Co?
Nie będę wam teraz mówił na razie.
No mów!
Dobra, potem.
No mów!
Dobra, idziemy tutaj?
Mów, chłopie, o co ci chodzi.
Nie wiem, tak to byśmy czuli raczej, nie? Wiesz, o czym to idzie. Damian.
Co?
Nie wiem, ale ja się tu chuj dziwnie czuję, patrz jakieś widokówki.
Ja pierdzielę.
Patrz, no jakieś ciuchy w tych.
I to jest wszystko.
Patrz ile książek.
I to całkiem nowe.
Znaczy wiesz, ja najpierw chciałem ten...
To mi się bardziej wygląda na jakąś willę.
Ale mi, chłopie, pachnie. Ja do babci jak jeździłem, to pachniało tak, powiem, to nie są nasze światło, ale... No popatrz, jest masa tych. No to był znowu pokój jakiś dziecięcy. O, chłopie, nawet nie będę zdjęć pokazywał.
Ale nagrywasz to ciągle.
Ale...
Patrz, co to jest, Kuba.
No maskotka jakaś czy coś ze słomy.
Ty, 9 listopada 2011.
To dziwne.
Zespół szkół w Nowej Cerekwi. Sorry, będziesz musiał to wyciąć.
Dobra, spoko, to i tak jest daleko stąd.
Ty, na 2011 wszystko. Wiesz co, później to wytniesz, ale wezmę ten.
Nie no, się tu dziwnie czuję.
O kurde. Ty, popatrz po zdjęciu.
To twój brat?
Ja to... Wal się. Ale nie, popatrz, chłopie, jakby ten, jakby to była zła dziewczynka, nie?
<laughs> Ej, nie mów tak.
Karta informacyjna. Ty, ale ciekawe czemu ten. Popatrz nawet. A, sorry, bo tak nagrywam, to nagrywam ziemię.
Zdjęcie klasowe jakieś. Oh man.
Ty, no popatrz, nawet weźmiesz, jak popatrzysz na pierwsze zdjęcie, od razu widać, gdzie ona jest.
Liceum. Ty no.
Więc co, ja sobie zrobię zdjęcie. Albo, no weź, Dawid mi wyśle zdjęcie, ja sobie ją spróbuję znaleźć, tą dziewczynkę. Może ona gdzieś na...
Jaka dziewczynka znowu? Czekajcie, ja chcę to zdjęcie zrobić.
No to wiesz.
Nie, to druga strona tego
Aha. Dobra.
salonu.
No tutaj kuchnia.
Kuchnia. Ktoś miał tutaj cukrzycę chyba. Bo jest ten. Jest glukometr.
Czekaj, Kuba, bo ja tam zdjęcie robię, musiał też mi tego.
Kurwa. Miejscowa mocno w ciul.
Może. No, faktycznie ktoś, no musiało to być opuszczone gdzieś przed Bożym Narodzeniem. Skoro lampki jeszcze wiszą i w naprawdę fajnym...
Albo ktoś tak dla tego, dla, wiesz, dla klimatu zrobił.
Nie, chłopie, no jeżeli są, popatrz, są miśki świąteczne, chyba że po prostu to było rozwalone tak, no jakby to powiedzieć, no chyba że ktoś wybierał najpotrzebniejsze rzeczy, no albo ktoś tu, może sobie Dawid zobaczy. To znaczy, że ktoś tutaj faktycznie potrzebował na szybko to, na szybko.
Wow.
Pokaż.
Nagrałeś to?
No tak, ja nagrałem. Ale w fajnym stanie dom. Gdyby gdzieś tu posłuchać,
Tu można <laughs> mieszkać.
to uważajcie na kable, bo nie wiadomo, czy tutaj prądu jeszcze nie ma.
Jasne.
Jeszcze chwilę.
Ta lalka. Ta lalka jest...
To co?
Gdzie jest?
Próbujemy ten?
Kurwa, u mnie czy...
Próbujemy piwnicę?
A tu nie ma na piętro, nie?
Schodzimy.
No ale coś jest na dole.
No to schodzimy w dół?
Co?
Coś jest na dole w sensie.
Miejscowa jakaś.
Mi się wydaje, że pan pokoje, tu nie ma jako tako...
No chłopie, ale piwnica? No nie wiem, czekaj, jak liczyć to jako...
No ale teraz nowoczesne masz.
No teraz się wchodzi teoretycznie do domu od góry, nie?
Uważaj. Kuba.
<laughs> Buty jakieś. Co jest?
Kurwa. Dziwnie.
Dziwna ta piwnica.
Ja mam tu jeszcze ujęcia robić, więc musicie mi podziękować za to.
Nie, no tu jest opuszczona po prostu piwnica. Nic tutaj. Widzisz, że gruz.
Nadzwyczajnego.
Wywozili coś i tyle.
Się tam kończy.
Miejscowa na szybko.
A ciekawe, w takim stanie? Opuszczony. To co? Nagrywasz coś tutaj?
Ale w sensie?
Myśmy już postanowili się zwijać stąd przy połowę miejscowa. Oni tam jeszcze poszli się rozglądać. Ale ja sobie dogram końcówkę, także to by było na tyle w tym urbexie. Ja byłem Jacob Urbex wraz z SRC Urbex. Przypołowa miejscówka w ciul. Mocne miejsce jak na mój kanał. Także to by było na tyle. No i do następnego odcinka.